Witam Was, kochani, i dzielę się z Wami własnoręcznie zrobioną szopką, namalowaną i własnoręcznie napisaną kolendą. Zaśpiewam, jak umiem. Kolenda na Boże Narodzenie. Gwiazdo betlejemska, zaświeć nam na niebie, tak jak trzej królowie, tak jak trzej królowie, liczymy na Ciebie. Tak jak trzej królowie, tak jak trzej królowie, liczymy na Ciebie. Że nas zaprowadzisz do źródła mądrości, wskażesz narodziny, wskażesz narodziny największej miłości. Wskażesz narodziny, wskażesz narodziny największej miłości. Będziesz nam busolą, która się nie myli, jasnym drogowskazem, jasnym drogowskazem, byśmy nie zbłądzili. Jasnym drogowskazem, jasnym drogowskazem, byśmy nie zbłądzili. Świeć nam, gwiazdo jasna, światła nam potrzeba, byśmy w swojej pysze, byśmy w swojej pysze nie stracili nieba. Byśmy w swojej pysze, byśmy w swojej pysze nie stracili nieba. Gwiazdo betlejemska, czuwaj razem z nami, by się Jezus Chrystus, by się Jezus Chrystus zrodził między nami. By się Jezus Chrystus, by się Jezus Chrystus zrodził między nami. Kochani, wszyscy spędzamy te święta inaczej. Ja Wam życzę, aby nikt, kto do Was przyszedł, nie odszedł bez poczucia, że stał się lepszy i szczęśliwszy. Każdy powinien dawać z siebie to, co najlepsze. Uśmiech, pocieszenie. Zaniechajmy wszelkich smutków, goryczy, złośliwości. Przywitajmy Pana godnie, podług naszej miłości. Bądźcie zdrowi. Wszystkiego dobrego.